Rozdział czternasty. W czwartek rano Qwilleran zadzwonił do Lodge'a Kendalla, który dyżurował w pokoju prasowym Komendy Głównej Policji. Mam trochę nowych informacji na temat Lambreta i Mount Clemensa. Może byś sprowadził facetów z Wydziału Zabójstw na lunch do klubu? No, raczej na kolację. Hames i Wójcik pracują głównie wieczorami. Sądzisz, że będą chcieli rozmawiać o sprawie? O, na pewno, a szczególnie Hames. To taki, wiesz, wyluzowany typ, ale nie wolno go nie doceniać, bo ma łeb jak komputer. Dobra, będę w klubie wcześniej i zajmę jakiś odosobniony stolik na górze. O szóstej może być? No, powiedzmy piętnaście po szóstej. Ja nic nie obiecuję, ale spróbuję ich sprowadzić. Qwilleran zapisał godzinę w kalendarzu leżącym na biurku i zaczął zastanawiać się, nad czym by tu popracować. Naostrzył kilka ołówków, posprzątał na biurku, uzupełnił zapas kleju, wyrównał krzywo leżącą ryzę papieru maszynowego. Sięgnął po szkic artystyczny artykułu o Butchie Bolton i odłożył go z powrotem. Nie ma pośpiechu. Dział fotografii nie, doska- nie dostarczył jeszcze żadnych zdjęć, którymi można by taki tekst zilustrować. Bez większego trudu znalazł podobne, jakże słuszne uzasadnienia, by przełożyć na potem również i inne czekające go zadania. Po prostu nie był w nastroju do pracy. Nie mógł przestać zastanawiać się, jak Daily Fluxion zachowa się w sytuacji, gdy okaże się, że mordercą był jeden z jej pracowników, w dodatku z działu kultury. Już sobie wyobrażał, jakie zamieszanie zapanuje, jeśli policja udowodni, że to Mount Clemens był winny zamordowania Lambreta. Hmm. Nie trudno też się domyślić, że konkurencyjna gazeta z radością rzuci się na taki skandal. Nie, nie, to nie do pomyślenia. Dziennikarze piszą o morderstwach, owszem, ale ich nie popełniają. Qwilleran zdążył polubić Mount Clemensa. Facet był wspaniałym gospodarzem, świetnie pisał, był bezwstydnym egoistą, wielbicielem kotów, nieustraszonym krytykiem, skąpił na żarówkach elektrycznych, miał sentyment do starych domów i ogólnie rzecz biorąc należało go określić jako osobnika nietuzinkowego. Także i nieprzewidywalnego. W jednej chwili potrafił być oschły, a zaraz potem serdeczny. Tak jak tamtej nocy, kiedy dowiedział się o zamordowaniu Lambreta.
Dziennikarz zerknął na kalendarz. Przed szóstą piętnaście. Nie miał nic do roboty. Szósta piętnaście. O tej godzinie zatrzymał się zegar dla Earla Lambreta. Szósta piętnaście? Qwilleran poczuł mrowienie pod wąsem. Szósta piętnaście. Ale to znaczy, że Mount Clemens miał alibi. Było dwadzieścia po szóstej, kiedy reporter policyjny pojawił się w klubie razem z dwoma oficerami z Wydziału Zabójstw, jowialnym Hejmsem i konkretnym rzeczowym Wójcikiem. Pierwszy odezwał się Hejms. To pan jest ten facet od kota, który umie czytać? O, on nie tylko umie czytać, poprawił go Qwilleran, potrafi również czytać wstecz. Niech się pan nie śmieje, kiedy dorośnie, wyślę go do Akademii F B I i kto wie, czy nie odbierze panu pracy. No, mógłby sobie całkiem nieźle poradzić. Koty są z natury strasznie wścibskie. Moje dzieciaki mają kota, który wszędzie pakuje nos. Byłby z niego całkiem niezły gliniarz. Albo niezły dziennikarz. <laughs> Hejms pochylił się nad menu. Nim złożę zamówienie, kto płaci za tę kolację? Daily Flaction czy też stróże porządku publicznego ze swych głodowych pensji? Kendall powiedział, że chce pan porozmawiać o tych artystycznych morderstwach, zagaił Wójcik. Natrafiłem na kilka nowych faktów. Opowiedzieć od razu, czy najpierw panowie zamówią? Od razu, od razu. Otóż sprawy mają się tak. Stałem się czymś w rodzaju no, powiernika żony zamordowanego Lambreta i dowiedziałem się od niej tego i owego zeszłej nocy. Po tym jak odkryłem w apartamencie Mount Clemensa coś niezwykłego. Zaraz, zaraz, a co pan tam robił? Szukałem kociej zabawki. Chodzi o taką starą skarpetę wypełnioną suszoną miętą. Kot odchodził od zmysłów, bo nie mógł jej znaleźć. <laughs> Nasz kot też dostaje świra od koci miętki, wtrącił Hejms. To nie była koci miętka, tylko suszone liście mięty, którą Mount Clemens podobno specjalnie w tym celu hodował w doniczce na parapecie. E, tam na jedno wychodzi, stwierdził Hejms. Koci miętka należy do tej samej rodziny, co mięta. A co takiego niezwykłego pan tam znalazł? Spytał Wójcik. Obraz przedstawiający małpę, który z czymś mi się skojarzył. Zadzwoniłem do pani Lambret, która przyjechała i zidentyfikowała go.
No i co, na obrazie była małpa? No i co z tego? To, że obraz ten wiąże się z innym, przedstawiającym baletnicę, a namalowanym przez Girotta i znajdującym się w Lambret Gallery. Hmm. My mamy też taką tancerkę Girotta u nas w domu, oznajmił Hames. Żona kupiła ją za czternaście dolarów i dziewięćdziesiąt pięć centów u Searsa. No, Girotto namalował mnóstwo tancerek, wyjaśniał cierpliwie Qwilleran, a reprodukcje ich są dosyć popularne. Jednak ten obraz jest jedyny w swoim rodzaju, bo właściwie to tylko połowa obrazu. Płótno zostało rozdarte na pół i obie połówki sprzedano osobno. Lambret był właścicielem tej połowy, na której widniał podpis malarza i desperacko poszukiwał drugiej połowy, na której była małpa. Po złączeniu i odrestaurowaniu obie połówki byłyby warte podobno sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów. No cóż, w dzisiejszych czasach dzieła sztuki osiągają naprawdę obłędne ceny, zauważył Hames. Czy ktoś chce bułeczki z makiem? Aha, i, i pan odnalazł brakującą połowę, tak? Podjął wójcik. W schowku przylegającym do salonu Mount Clemensa. W schowku? Hmm, widzę, że przeprowadził pan dokładne przeszukanie. Wąsy Qwillerana najeżyły się z oburzenia. Przygładził je. Ja szukałem zabawki kota. Nieważne, nieważne. A więc wygląda na to, że ten Mount Clemens zabił faceta, by dostać w swoje ręce obrazek panienki w krótkiej spódniczce. No i co jeszcze pan wie? Poirytowany lekceważącym tonem wójcika, Qwilleran nagle poczuł, że właściwie to odechciało mu się współpracy z policją. Niech sobie sami szukają tropów. Z pewną niechęcią oznajmił. Mount Clemens podobno umizgiwał się do pani Lambret. I ona to panu powiedziała? Qwilleran skinął głową. A, wszystkie kobiety tak mówią. Czy ona była zainteresowana tym, no, tym Mount Clemensem? Qwilleran potrząsnął głową. <laughs> Jasna sprawa, ucieszył się rubaszny Hames. Ten łajdak wrócił do domu i popełnił harakiri na tyłach budynku, po czym połknął nóż, żeby ukryć dowód samobójstwa i rzucić podejrzenie na nieszczęsną wdowę. Czy ktoś może podać mi masło?
Wójcik rzucił partnerowi gniewne spojrzenie. Tym niemniej, stwierdził chłodno Qwilleran, mam alibi dla Mount Clemensa. Przerwał i czekał na reakcję. Kendall wpatrywał się w niego, czekając na dalszy ciąg. Wójcik bawił się łyżeczką, a Hames smarował bułkę masłem. Lambret został zamordowany o szóstej piętnaście, ciągnął Qwilleran. Przynajmniej tak wskazywał elektryczny zegar, który zatrzymał się na tej godzinie. A tymczasem Mount Clemens wyleciał o trzeciej do Nowego Jorku. Sam odebrałem jego bilet. No, bilet mógł pan odebrać, zauważył Hames. Ale czy ma pan pewność, że facet się nim posłużył? Mógł przecież zmienić rezerwację i polecieć samolotem o siódmej, zamordowawszy uprzednio Lambreta o szóstej piętnaście. Swoją drogą to zabawne, że zegar zatrzymał się akurat wtedy. Nie był uszkodzony, po prostu ktoś wyciągnął wtyczkę z kontaktu w ścianie. Tak jakby morderca dołożył wszelkich starań, by zainscenizować ślady walki, przy okazji kładąc troskliwie zegar na podłodze i odłączając go od prądu, czyli wskazując nam w ten sposób dokładną godzinę. Gdyby tam naprawdę odbyła się walka, a zegar przypadkiem spadł na podłogę, prawdopodobnie zostałby uszkodzony, a w przeciwnym wypadku chodziłby dalej. No chyba że padając wyciągnąłby za sobą wtyczkę. Tym niemniej, biorąc pod uwagę pozycję biurka i lokalizację gniazdka w ścianie oraz miejsce, gdzie znaleziono ten zegar, jest mocno wątpliwe, by wyciągnięcie wtyczki z kontaktu mogło nastąpić przypadkowo. Wychodzi więc na to, że morderca z rozmysłem oznaczył godzinę zbrodni właśnie za pomocą tego zegara i w ten sposób w swoim mniemaniu zapewnił sobie alibi, po czym wsiadł do późniejszego samolotu. Oczywiście wszystko to ma sens tylko przy założeniu, że pański krytyk, któremu wystarał się pan o bilet na godzinę trzecią, rzeczywiście był zabójcą. No, sprawdzimy w rejestrach lotniczych, powiedział wójcik. Kiedy detektywi już sobie poszli, Qwilleran i Kendall wzięli jeszcze po kubku kawy. Hm, mówiłeś, że ten Hames ma umysł jak komputer. Chyba raczej jak betoniarka.
Wiesz co, odpowiedział Kendall, on chyba ma rację. Założę się, że Mount Clemens specjalnie prosił cię o odebranie tego biletu, żebyś zapamiętał, że wylatuje o trzeciej. A potem bilet przebukował. Lambret przecież bez problemu wpuściłby go do galerii po godzinach, a Mount Clemens kompletnie go zaskoczył. Ale przecież on miał tylko jedną rękę. No ale był wysoki. Stanął za Lambretem, przydusił go prawym przedramieniem, a lewą zdrową ręką dźgnął faceta dłutem. Potem narobił tam rozgardiaszu, odłączył zegar, uszkodził kilka obrazów, żeby zostawić fałszywe tropy, a potem pojechał na lotnisko, żeby o siódmej wsiąść do samolotu. Qwilleran pokręcił głową. Nie, nie, jakoś nie potrafię sobie wyobrazić Mount Clemensa z dłutem w ręku. A masz lepszą teorię? No wiesz, pracuję nad tym, ale jeszcze nic konkretnego nie mam. Może jednak udałoby się wyjaśnić wszystkie trzy morderstwa. A co ty masz w tej paczce? No, to te zarekwirowane przez policję taśmy. A nic na nich nie ma, tylko jakaś recenzja. Przyda ci się to na coś? No, dam je Archowi, powiedział Qwilleran. Może napiszę jakiś nekrolog, który będzie towarzyszył ostatniemu artykułowi Mount Clemensa. Ty lepiej uważaj. Kto wie, czy nie będziesz pisał nekrologu mordercy, poradził mu Kendall. Włosy Qwillerana jednak uparcie buntowały się przeciwko temu stwierdzeniu. A coś mi mówi, że Mount Clemens jednak siedział o trzeciej w tym samolocie. Gdy Qwilleran wrócił do domu z taśmami pod pachą, dochodziła już ósma i Koko powitał go niecierpliwym hałasem. Wyraźnie nie odpowiadał mu nieregularny tryb życia dziennikarza. O, gdybyś nauczył się mówić, nie musiałbyś przesiadywać tyle w klubie, wyjaśnił mu Quiller. Nie musiałbym przesiadywać tyle w klubie, wyjaśnił mu Qwilleran, i dostawałbyś kolację punktualnie o tej porze. Koko przesunął prawą łapą za uchem, a potem liznął dwukrotnie swoją lewą łopatkę. Qwilleran zrozumiał to przesłanie. No tak, no, rzeczywiście ty na swój sposób umiesz mówić, tylko ja nie jestem dość bystry, by cię zrozumieć.
Po kolacji kot i człowiek udali się na górę, by skorzystać z dyktafonu stojącego na biurku krytyka. Qwilleran założył szpulę. Ostry głos zmarłego George'a Bonifielda Mount Clemensa, jeszcze bardziej nosowy niż w naturze z powodu zniekształceń wywołanych przez magnetofon, wypełnił pokój. Do publikacji w niedzielę ósmego marca. W tym tygodniu doszły nas wieści, że poważni kolekcjonerzy no, sztuki nowoczesnej w tajemnicy skupują wszystkie dostępne dzieła słynnego włoskiego malarza Scrano. Z powodu złego stanu zdrowia artysta, który od dwudziestu lat wiedzie żywot samotnika wśród wzgórz Umbrii, nie jest już w stanie tworzyć dzieł, które zyskały mu opinię prawdziwego mistrza naszych czasów. Jak twierdzi jego nowojorski agent, ostatnie prace Scrano są właśnie w drodze do Stanów Zjednoczonych i należy się spodziewać, że ich ceny wzrosną. Posiadam w mojej skromnej kolekcji mały obraz tego artysty, powstały w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym i proponowano mi za niego cenę dwudziestokrotnie wyższą od oryginalnej. Nie muszę mówić, że nie zamierzam się go pozbyć. Tutaj nastąpiła pauza. Przez dłuższą chwilę taśma przesuwała się z cichym szumem. Potem znów rozległ się głos, który polecił nieco swobodniejszym tonem. Poprawka. Redakcja, proszę usunąć ostatnie dwa zdania. Kolejna pauza, a potem. W naszym mieście pracę Scrano można nabyć w Lambret Gallery. Jak nam donoszą, wkrótce galeria ta znów otworzy swe podwoje. Czytelnicy pamiętają zapewne, że została zamknięta w wyniku tragedii, która miała miejsce dwudziestego piątego lutego. Świat artystyczny, poprawka, lokalne środowisko artystyczne poniosło dotkliwą stratę wraz z odejściem wpływowej i szanowanej postaci, jaką był R. Lambret. Obrazy Scrano nic nie straciły na swej świeżości pomimo upływu lat i choroby twórcy. Stanowią one kombinację techniki malarskiej dawnych mistrzów, młodzieńczej jurności, wyglądu godnego mędrca i ekspresji. Koko siedział na biurku, przyglądając się z zafascynowaniem kręcącym się szpulom i wtórując nagranemu głosowi cichym, gardłowym pomrukiwaniem.
Tak, poznajesz, kto to mówi, co? Hmm. Spytał Qwilleran. Na nim także dźwięk ostatnich słów Mount Clemensa zrobił wrażenie. Ze smutkiem i w zamyśleniu przygładził wąsy. Kiedy Qwilleran cofał taśmę, Koko opuścił głowę i zaczął ocierać się szczęką o kant magnetofonu. No i kto go zabił, Koko? No powinieneś wiedzieć, przecież podobno masz szósty zmysł. Kot usiadł prosto na biurku z przednimi łapami blisko tułowia i zaczął wpatrywać się w Qwillerana. Jego oczy nie były już niebieskie, były wielkimi czarnymi źrenicami. Ledwo dostrzegalnie poruszał głową. No już mów, no przecież musisz wiedzieć. Koko zamknął oczy i wydał z siebie cichy skrzek. A pewno przecież widziałeś. No naprawdę mogłeś widzieć przez okno. Koty chyba widzą w ciemnościach, o ile się nie mylę. Kot poruszył uszami, jednym do przodu, a drugim do tyłu i zeskoczył na podłogę. Qwilleran przyglądał się, jak przez chwilę zwierzak krążył po pokoju. Najpierw pozornie bez celu. Zajrzał pod jakiś fotel, potem pod szafkę, obwąchał zimny i czarny kominek, ostrożnie dotknął łapką przewodu elektrycznego. Potem opuścił głowę, wyciągnął ją do przodu i ruszył zygzakiem przez korytarz w stronę kuchni. Qwilleran poszedł za nim. Przy drzwiach sypialni Koko zatrzymał się na moment i pociągnął nosem. Na progu kuchni zatrzymał się nagle i mruknął coś do siebie gardłowo, a następnie zawrócił aż do gobelinu, który zakrywał większość ściany znajdującej się naprzeciwko drzwi sypialni. Tkanina przedstawiała królewskie polowanie z końmi, sokołami, psami i drobną zwierzyną. Gobelin był stary, a w korytarzu panował półmrok, więc postacie były ledwo widoczne, jednak Koko czemuś zainteresował się królikami i dzikim ptactwem w rogu kompozycji. Ciekawe, pomyślał Qwilleran, czy koty rzeczywiście potrafią wyczuć, co zostało przedstawione na obrazie?
Koko dotknął tkaniny łapką. Przysiadł na tylnych łapach i przez chwilę przesuwał głową na boki, zupełnie jak kobra. Potem opadł na czworaki i zaczął obwąchiwać dolną krawędź gobelinu w miejscu, gdzie dotykała podłogi. Czy tam z tyłu coś jest? Zdziwił się Qwilleran. Uniósł róg ciężkiej tkaniny i ujrzał tylko gładką ścianę, ale Koko wydał radosny okrzyk. Qwilleran uniósł gobelin nieco wyżej, a kot wepchnął się tam czym prędzej, głośno oznajmiając swój zachwyt. Nie, nie, no zaczekaj no chwilę. Qwilleran poszedł po latarkę i rozświetlił mrok między gobelinem a ścianą. Ujrzał futrynę jakichś drzwi. Tam właśnie Koko ocierał się, węszył i wydawał podekscytowane pomruki. Qwilleran poszedł w jego strady, prze, ślady, przeciskając się nie bez trudu między ciężką tkaniną a ścianą, aż dotarł do zamkniętych na zasuwę drzwi. Otworzył je bez trudu, a za otwartymi drzwiami jego oczom ukazały się wąskie schodki. Skręcały ostro, prowadząc na parter, gdzie kończyły się na kolejnych drzwiach. No, pewnie kiedyś były to schody kuchenne. Znajdował się tam przełącznik światła, ale nie zapaliła się żadna żarówka, co Qwillerana akurat wcale nie zdziwiło. Zszedł ostrożnie, przyświecając sobie latarką. Jeśli była to droga do mieszkania na tyłach, którego krytyk, jak twierdził, używał w charakterze składziku, nie sposób było zgadnąć, jakie skarby mogły się tam ukrywać. Koko był już na dole, czekał niecierpliwie. Qwilleran wziął go na ręce i otworzył drzwi. Znalazł się w obszernej, staromodnej kuchni. Okna zamknięte były na okiennice, a w powietrzu unosił się zapach stęchlizny. Tym niemniej w pokoju było ciepło. Wyposażono go raczej jak pracownię niż jak kuchnię. Były sztalugi, stół, krzesło i prycza w kącie. Na podłodze stały nieoprawione płótna, odwrócone do ściany. Jedne z drzwi prowadziły na patio, drugie do jadalni znajdującej się bliżej frontu. Qwilleran przesunął promieniem latarki po marmurowym kominku i ozdobnym kredensie wbudowanym w ścianę. Poza tym w pomieszczeniu było pusto. Koko próbował mu się wyrwać, ale wszędzie było pełno kurzu, więc Qwilleran trzymał go mocno. Postanowił rozejrzeć się jeszcze po kuchni.
Jeden z obrazów stał obok zlewu, oparty o półki. Przedstawiał robota z błękitnej stali na rdzawo-czerwonym tle, niepokojąco realistycznego. U dołu widniał podpis O. Narks. Blaszana postać sprawiała wrażenie niemalże trójwymiarowej. Powierzchnia robota miała połysk i fakturę prawdziwego metalu. Dzieło pokryte było kurzem. Qwilleran słyszał kiedyś, że stare domy wytwarzają swój własny kurz. Na kuchennym stole, poplamionym farbami w różnych kolorach, stał słoik z pędzlami. Obok leżała szpachla do skrobania palety i kilka zgniecionych tubek. Sztalugi ustawiono obok okna. Można było na nich podziwiać kolejną mechaniczną postać w groźnej pozie o kwadratowej głowie. Obraz był nieukończony, a ponadto ktoś go przekreślił pędzlem umaczanym w białej farbie. Koko kręcił się i piszczał, coraz trudniej było go utrzymać, więc Qwilleran postanowił. A wracamy na górę. Tutaj nie ma nic prócz kurzu. Zamknął drzwi na zasuwę, przecisnął się pod gobelinem i przemówił do kota. No, fałszywy alarm, Koko. Tracisz wyczucie. Tam na dole nie ma żadnych tropów. Kao Ko Kung obdarzył go miażdżąco pogardliwym spojrzeniem, odwrócił się tyłem i rozpoczął intensywną toaletę.